Jeden. Witamy, to jest Let's Play. To jest Miki.
Cześć.
No, to, no to lecimy bić drzewa, nie? Tak, jakoś chyba, nie? O, kwiatuszki! Ty wilk! Wilk!
Nie mamy kości, nie?
O, niedobry, niedobry. Głupi wilk. Głupi, bo nie mamy kości.
Zabij wilka!
Aha. Ja pozbieram kwiatki. Oj, przerywa się, przerywa. Lekko. Dobra, to ja pozbieram kwiatki, ty bij drzewa.
Okej.
O. Przydadzą się potem.
No.
Hmm. Kanał ma... Kurde, Matiego. Mikiego będzie yy, w... Tutaj gdzieś. Za chwilę będzie tu na tym pięku drzewa. Będzie link. Aha. No chyba, że ty nie masz kanału, bo nie pamiętam. Ale ma, miałeś chyba, nie?
Mam. Mhm.
No miałeś, miałeś. Ah. Bijemy drzewa. Bijemy drzewo sadzonką. Bijemy drzewo drzewem.
Metalowe kwiatki.
Jakie metalowe kwiatki.
Bo się nie łamią.
Co? Nie rozumiem cię.
Pomyśl, jak można nawalać kwiatami drzewo.
Aha, a, już rozumiem.
Właśnie.
A ja powiedziałem sadzonkami. Chyba. Au. Dobra, ja zrobię workbencha. Tu. Dobra, tu masz. Zrobić, zrobić ci narzędzia?
Okej.
Dobra. Trzymaj kilofa. Uhu. A ja pójdę pokopać trochę kobla. Ah. Głupio, że jeszcze mam ograniczenie.
Okay.
Limit do piętnastu minut, bo na starym kanale miałem chyba nieograniczone. No miałem, bo wsadzałem filmiki po trzydzieści minut. Ile już masz drewna?
Na razie mam dwadzieścia dwa.
No, dużo, dużo. Ja mia...
Zebrać crafting table'a?
Nie, jeszcze nie zbieraj chyba, wiesz?
Okej.
Dwa, to tak, o. Patrz, nic nie widać. Gdzie ty jesteś? O, tu.
Ja biję drzewko.
A. Tajemnicze drzewko.
Przerobić na deski?
Co?
Przerobić y, to drze do drewno na deski?
No, prze przerób. A ja robię narzędzia.
Okej, mamy stack desek i trzydzieści sześć.
A ja mam dwadzieścia cztery deski. Bo ja już te narzędzia zrobiłem.
Okej. To daj.
Czekaj, masz tu siekierkę kamienną i kilofa kamiennego.
Dzięki.
Sadzonki! Ze wszystkiego się cieszę. Dobra, to idziemy po węgiel chyba, nie? Bo będzie potrzebny.
Będzie.
No będzie, będzie, będzie. Czekajcie, a ja coś luknę tylko na chwilę. Mały, takie... Jakby. Czekajcie, małe cięcie.
Ja na star ja starego Skype'a mam, wiesz?
Dobra. Dobra, już jesteśmy. Idziemy po węgiel, a przy okazji pościnam trochę drzewek. Się przydadzą. A i ścina się. Lagi. Lagi, lagi. Laguje. Dobra, trzeba ściąć do końca. Bo mnie denerwują takie rzeczy, że na przykład latają sobie drzewka. Hmm. Jesteś tam jeszcze?
Jest.
Hmm. Bijemy drzewko. A już mi się go nie chce bić. Nie lubię ścinać tych kolosów wielkich.
Dobra. Chodź yy, po trochę węgla.
Dobra, i tak stąd uciekniemy zaraz, więc tego drzewka nie będzie. Hmm. Wow, ale cię laguje. Łaj... Laguje cię lekko, wiesz? Hmm, cień. Dobra, jesteśmy ponownie. I tu widzę chyba... O, o ej, owce by trzeba było wziąć, nie? Pobić.
Właśnie, trzeba zebrać wełny.
O. O, laguje mnie trochę. Gdzie ty jesteś? Gubię się tak co chwilę. O, tu.
No to chyba trochę węgielka pójdziemy zebrać na pochodnie.
No, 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 się przydało. Mieli... Kurde, gdzie ty jesteś?
Bo na pierwszą noc trzeba mieć pochodnie.
Ale fajne drzewko, tak nie myślałem na początku, że to U F O jakieś.
Dobra, chodź.
Pokopiemy jeszcze potem trochę kobla.
O! Kobel by się przydał. O, żelazo. A, nic nie widzę.
Potem będzie można pozbierać żelaza na kilof.
O, ja już mam trzy. A tu dalej tu nic nie widać, tu nic nie zauważysz.
To fajnie.
Trzeba by znaleźć jakąś inną... Czekajcie. Gdzie ty tam idziesz? Uważaj na potworki.
Ja kopię trochę flintu.
A ja tam widzę y, jaskinię na dole.
Mam trochę flintu.
O, a ja mam żelaza. A, a ja tu, patrz, widzę zombiaka. Znaczy widzę, słyszę. Ej, ja już mam dużo żelaza, bo całkiem duże. Siedem już mam. Osiem, dziewięć, dziesięć. Gdzie ty jesteś tam?
Oj, słychać zombiaka.
No i ja go właśnie tutaj mam.
I...
Przerwało cię.
Czemu?
No przerwało cię, wiesz. Yy, patrz, ja tu mam jaskinię.
Zaraz luknę.
Tak, i mam żelazo, ale by trzeba było... Czekaj. Ja zrobię sobie crafting table'a mojego własnego. Mm, kobla... Tak. Zrobię ci mieczyk.
Dzięki.
Ja zrobię ci dwa mieczyki. Idziesz?
Tak, idę. Poczekaj, zbiorę trochę węgla.
O, masz już?
No mam.
O, to dobrze.
czternaście. Jeszcze pozbierać?
Nie, to już chyba wystarczy, wiesz, bo tutaj mam jaskinię, tu tutaj wejdziemy, tam na pewno będzie więcej. Gdzie ty jesteś? Tam poczekam, tutaj idę.
Kurczę, ale ciemno.
Tu idziesz? No, tutaj. Jak, jakby co, to nie wpadnij tam do dziury. Uważaj, uważaj, uważaj! Ja tutaj jestem.
Wiem, widzę.
Patrz, czekaj, patrz. Ty tutaj wejdź, wykop się tu do mnie. Czekaj, postawię tutaj ci drewienko.
Po co?
Czekaj, postawię klocek, sobie na niego skoczysz. Tutaj, chodź.
Okej. Ja robię pochodnie.
Dobra. Daj mi trochę, bo się boję.
Okej, tylko mamy mało
Czego?
no, węgla.
Dobra, tam nieważne, tu się pozbiera jeszcze. Czekam.
No tak.
No chodź do, do mnie. Możesz skakać, bo tu zamurowałem. Napiję się.
Okej, mam jednego staka pochodni.
To skacz tutaj, na te dziury.
Czekaj, postawię tu te pochodnie, żeby potworki nie przyszły.
O, jesteś. Dobra.
I tu.
To tutaj chodź, tutaj chodź, my tam skoczymy do dziury.
O.
Chodź. Gdzie jesteś?
Skoczyć do dziury?
No, tutaj nic nie ma, więc wiesz.
Okej.
Uh. Daj pochodnie. Przydadzą się.
Okej.
Yy, tutaj masz mamy dwa mieczyki. A, jeden wziąłem. Dwa, masz dwa mieczyki. Laguje mnie. A! A! Niedobry zombiak.
Znaleźliśmy coś?
Yy, tak, yy, węgiel i mnie tutaj tuczą. Tuczą mnie. Tak, mam dwa serduszka. <laughs> Po co ty mnie, ty mnie tam zepchnęłeś?
Trzeba będzie popatrzeć za jabłkami.
No. Fajnie by było, jakbyśmy znaleźli jakiś monster spawner. Ale mnie laguje. Ale mi się ścina, kurde. Chciałem, wezmę sobie na fasta, wiesz, bo będzie lepiej. Hmm. A tam był węgiel gdzieś na początku, nie?
Mhm. Masz tu gdzieś crafting table'a?
Yy, jest, ale tam w tej dziurze, gdzie my byliśmy. On tam jest.
Aha. Okej.
O, tu mało potworów coś jest. Yy, tak, i tu chyba będzie dziura aż do szesnastego poziomu. My tu chyba diamenty znajdziemy pierwszego dnia. Tak mi się przeczuwa, nie? A,